Szesnasta edycja Rybnickiego Festiwalu Fotografii rozpoczęła się w środę, dwudziestego siódmego marca, wernisażem wystawy i promocją książki Adriana Wykroty pod wspólnym tytułem Nie. Wydarzenie odbyło się z udziałem autora w punkcie informacji miejskiej Halo Rybnik, a prowadzili je Nina Giba, Arkadiusz Gola oraz Krzysztof Gołuch. Wystawa trwała do siódmego kwietnia i prezentowała fotografie dokumentujące podział polskiego społeczeństwa, jaki dokonał się na przestrzeni ostatnich lat. W czwartek, dwudziestego ósmego marca, w siedzibie organizatora wydarzenia, Fundacji P G E Energia Ciepła w Rybniku, ruszył montaż Galerii Otwartej, będącej jedynym miejscem w Polsce, gdzie amatorzy mogą się zaprezentować obok uznanych autorów fotografii. W tegorocznej Galerii Otwartej pokazali się początkujący twórcy w różnym wieku i w dużej rozpiętości tematycznej. W piątek odbyło się oficjalne otwarcie festiwalu z udziałem prezydenta miasta Rybnika. Na początku wystąpili autorzy wystaw zakwalifikowanych do programu, ponieważ specyfika miejsca nie pozwala na indywidualną inaugurację każdej wystawy. W tym roku jury wybrało dziesięć projektów z pięćdziesięciu dziewięciu zgłoszeń, które napłynęły z całego kraju. Autorzy zdjęć mogli powiedzieć licznie zgromadzonej publiczności kilka słów zapraszających do odwiedzenia ich ekspozycji. Następnie ceremonialnego otwarcia festiwalu dokonał tradycyjnie jego dyrektor artystyczny Marcin Giba.
Szesnasty Rybnicki Festiwal Fotografii uważam za otwarty.
Gwiazdą wieczoru dwudziestego dziewiątego marca był doktor Tomasz Gudzowaty, który po raz pierwszy wziął udział w Krajowym Festiwalu Fotografii. Spotkanie z nim było unikalną okazją do zadania pytań i usłyszenia o filozofii działania tego dziewięciokrotnego zdobywcy World Press Photo. Sobotni program rozpoczęły warsztaty fotograficzne poprowadzone przez ambasadorów marki Fujifilm Wiktora Franco i Pawła Kosickiego. Uczestnicy mogli wzbogacić swoją wiedzę oraz poszerzyć swoje umiejętności praktyczne, biorąc udział w zajęciach plenerowych, zaś popołudnie i wieczór tłumnie zgromadzona publiczność spędziła w towarzystwie fotografa sportowego Adama Nurkiewicza, fotografa National Geographic Marcina Zaborowskiego, dokumentalistki Agaty Grzybowskiej i artysty wizualnego Przemka Dzenisa, którzy umiejętnie przenosili uczestników w świat swoich obrazów. Ostatni dzień Rybnickiego Festiwalu Fotografii zainaugurowała pouczająca prelekcja ambasadora marki Sony Marka Arcimowicza. Następnie niedzielny program wypełniły spotkania autorskie z fotografką kulinarną Kingą Wójcicką, fotografem przyrody Marcinem Dobasem, warszawską dokumentalistką Ewą Meissner oraz żywą legendą, nestorem fotografii Tadeuszem Rolke, któremu tłum entuzjastów twórczości mistrza odśpiewał gromkie dwieście lat.
Festiwal był nie tylko wyjątkową okazją do osobistego poznania wybitnych autorów, ale także do zobaczenia interesujących wystaw. Oprócz artystycznych doświadczeń uczestnicy mogli także każdego dnia zdobywać również te techniczne za sprawą nieodpłatnych testów najnowszego sprzętu przywiezionego przez firmy Fujifilm i Sony. Dzięki obecności laboratorium obrazu Artibo fotografowie dowiedzieli się, jak może wyglądać ich portfolio w druku, a firma zakup foto kropka p l za darmo kalibrowała laptopy zainteresowanym osobom. Organizatorzy wydarzenia, czyli Fundacja P G E Energia Ciepła oraz Miasto Rybnik, pragną serdecznie podziękować artystom, publiczności, sponsorom, patronom i partnerom, którzy licznie i aktywnie włączyli się do popularyzacji festiwalu. Radośnie wypatrujemy siedemnastej edycji Rybnickiego Święta Fotografii.